Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Historia. Dziś, drodzy Państwo, historia o tym, jak Józef Piłsudski zniszczył polski wymiar sprawiedliwości. Po zamachu stanu w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku Józef Piłsudski zaczął zmieniać demokratyczny ustrój Polski w dyktaturę. Pierwszym krokiem było wpisanie do Konstytucji Marcowej z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, bardzo demokratycznej i nowoczesnej, prawa wydawania dekretów z mocą ustawy przez prezydenta. Była to tak zwana nowela sierpniowa. Posłużyły one do zniszczenia niezależności polskiego sądownictwa. Chociaż zgodnie z Konstytucją Marcową sędziowie byli nieusuwalni, to szóstego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku Ignacy Mościcki, światowej sławy chemik, ale polityk mierny, będący de facto marionetką w rękach Piłsudskiego, wydał dekret o ustroju sądów powszechnych obowiązujący od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Nadał on prawo prezydentowi do przenoszenia sędziów w stan spoczynku. siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku Mościcki na bazie tego e, niezgodnego z konstytucją dekretu odwołał pierwszego prezesa Sądu Najwyższego Władysława Seydę. Sprzeciwiał on się bowiem sanacyjnym rządom bezprawia. Na jego miejsce powołano dyspozycyjnego wobec władzy Leona Supińskiego. Następnie odwołano prezesa Izby Karnej Sądu Najwyższego Aleksandra Mogielnickiego za to, że konsekwentnie odrzucał możliwość podporządkowania sądów dyktaturze sanacji. Mogielnicki tę bezprawną decyzję zaskarżył do Naczelnego Trybunału Administracyjnego. Był to odpowiednik dzisiejszych Naczelnego Sądu Administracyjnego. I tam ta decyzja nigdy nie została rozpatrzona. Sędziowie bowiem nie chcieli legitymizować bezprawia sanacji wyrokiem, a byli zbyt dużymi tchórzami, aby przywrócić Mogielnickiego do pracy. W kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w stan spoczynku przeniesiono kolejnego prezesa Sądu Najwyższego, który przeszkadzał Piłsudskiemu, Zygmunta Dworskiego. Ten sam modus operandi zastosowano wobec sądów i sędziów no, niższych instancji. Niepokorni sędziowie byli przenoszeni na emerytury. Ich miejsce zajmowali tacy, którzy gotowi byli wydawać wyroki, jakich oczekuje sanacyjna władza. I Piłsudski. Zniszczenie polskich sądów najlepiej pokazuje fakt, iż protegowani Piłsudskiego, tacy jak Supiński, Leon czy Emil Rapaport, e, po wojnie doskonale odnaleźli się w komunistycznym Sądzie Najwyższym, legitymizując bezprawo, bezprawie Sowietów. Jeszcze jest jedna rzecz charakterystyczna. Prawo, które wprowadziła sanacja w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, podporządkowujące bezpośrednio sądy władzy, przetrwało praktycznie cały komunizm i obowiązywało w P R L u aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Przejęcie kontroli nad Sądem Najwyższym miało prosty cel. Sanacja przygotowywała się do wyborów w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i potrzebowała sędziów, którzy przymkną oczy na oczywiste fałszerstwa wyborcze, które planowali. Dzięki e, przejęciu kontroli nad Sądem Najwyższym w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku bezpartyjny blok wspierania rządu, ugrupowanie utworzone przez Józefa Piłsudskiego, zdobyła większość miejsc w Sejmie. Zniszczenie polskiego sądownictwa było skutkiem sporu między Sądem Najwyższym a Piłsudskim, jaki miał miejsce w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Zgodnie z artykułem szesnastym ordynacji do Sejmu generalny komisarz wyborczy, który nadzorował przeprowadzenie wyborów, był powoływany przez prezydenta spośród trzech kandydatów wskazanych przez zebranie prezesów Sądu Najwyższego. Piłsudski zażyczył sobie, aby został tym wybrańcem, tym komisarzem wyborczym Stanisław Car. Specjalista od prawa, a dokładniej prawa w interesie Piłsudskiego i jego obozu. Z racji działań i nazwiska zyskał sobie przydomek jego interpretatorskie wieliciestwo. W Polsce taki status w latach dziewięćdziesiątych miał Lech Falandysz, prawnik Lecha Wałęsy. Od jego nazwiska pojawił się nawet termin falandyzacja prawa. Sędziowie Trybunału, sędziowie Sądu Najwyższego nie ugięli się i nazwiska cara nie było wśród trzech zaproponowanych kandydatur. Ale Piłsudski i tak postawił nas na swoim. Kazał Mościckiemu zwyczajnie złamać prawo i wybrać cara. trzynastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku car został wyznaczony na generalnego komisarza wyborczego. Otrzymał też polecenie, aby przygotować reformę, reformę sądownictwa, czyli przejęcie kontroli nad Sądem Najwyższym, a w konsekwencji sądami e, niższych instancji i wydawaniem wyroków.
Na jesieni tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku Piłsudski postawił na byłych zwolenników ugody z carem. Ministrem sprawiedliwości został Aleksander Meysztowicz, były członek carskiej Rady Państwa, który w tysiąc dziewięćset czwartym roku zasłynął z wzięcia udziału w uroczystościach odsłonięcia pomnika Katarzyny drugiej. Tej Katarzyny, która wymazała pierwsze państwo polskie, pierwszą Rzeczpospolitą z mapy Europy. Polacy, którzy wzięli udział w tym wydarzeniu, zyskali wśród Polaków, rodaków, pogardliwe miano kataryniarzy. Piłsudski, nominując byłych wielbicieli caratu na wysokie stanowiska, liczył na ich pragmatyzm i sprawdzoną życiorysem lojalność wobec władzy. Ale nawet Meysztowicz okazał się dla Piłsudskiego zbyt samodzielny. Dlatego w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku zastąpił go na stanowisku ministra sprawiedliwości wspomniany już Stanisław Car. Sanacja stosowała wobec sędziów metodę kija i marchewki. Nawet ci odwoływani, jak się nie stawiali władzy, mogli otrzymać możliwość godziwej egzystencji jako notariusze lub pisarze hipoteczni. Tutaj musicie Państwo zrozumieć, przedwojenna Polska była ekstremalnie biednym krajem. Możliwość otrzymywania stałej pensji od władzy była na wagę złota. Sanacja coraz bardziej otwarcie i bezczelnie łamała sędziowską niezależność. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Mościcki wydał dekret, dekret zawieszający na dwa miesiące sędziowską niezależność. Serio, tak po prostu. Ponieważ w wyniku sfałszowanych wyborów tysiąc dziewięćset trzydziestego roku sanacja miała większość w Sejmie, to nie musiała się obawiać, że ów bezprawny dekret e, Mościckiego zostanie uchylony przez Sejm. czwartego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku następcą cara na stanowisku ministra sprawiedliwości został prokurator Czesław Michałowski. Była to nagroda dla niego za bezprawne uwięzienie posłów opozycji i przygotowanie tak zwanych procesów brzeskich. Car dostał bowiem od Piłsudskiego zadanie przygotowania nowej konstytucji. Michałowski nie miał żadnych skrupułów, aby niszczyć sędziowską niezależność. Jego następcą w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku został Witold Grabowski, prokurator znany z parodii sprawiedliwości, właśnie jaką był wspomniany proces brzeski opozycyjnych polityków. Grabowski nie miał żadnych zahamowań. Do sądów wysyłał gotowe wyroki z uzasadnieniami. Taka informacja znajduje się w jego charakterystyce w aktach rządu londyńskiego, czyli rządu na emigracji w czasie wojny. Jest tam również informacja, że brał on udział w seansach spirytystycznych, których celem była rozmowa z duchem Józefa Piłsudskiego. Rzeczą charakterystyczną jest, że pewność co do osobistego zjawienia się ducha marszałka wynikała u uczestników z faktu, że ów duch był bardzo nieparlamentarny sposób wymyślał marszałkowi Śmigłemu, czyli Edwardowi Rydzowi Śmigłemu, po śmierci Piłsudskiego wodza naczelnego, marszałka Polski i, o, i, i to już bezprawnie, osoby numer dwa w państwie po prezydencie. Zresztą w czasie tego seansu e, ów duch Piłsudskiego przedstawiał rolę Rydza Śmigłego i w związku z tym przyszłość Polski w bardzo czarnych barwach, tak napisano w aktach rządu londyńskiego. Zastraszenie sędziów. Niestety ekipie Piłsudskiego się powiodło. Dla zachowania prestiżowych stanowisk byli oni gotowi wydawać takie wyroki, jakich życzył sobie Piłsudski i jego ekipa. Pierwszym takim wyrokiem wydanym faktycznie przez władzę, a nie przez sędziów, głośnym wyrokiem, no bo na pewno były też pomniejsze sprawy, była sprawa oskarżonych w tak zwanym procesie brzeskim od dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku do trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego. Proces odbył się przed sądem w Warszawie. Nazwa Brzeski wzięła się od miejsca osadzenia, osadzen, osadzenia brutalnie aresztowanych polityków opozycji, sześciu członków Polskiej Partii Socjalistycznej: Herman Lieberman, Norbert Balicki, Stanisław Dubois, Mieczysław Mastek, Adam Pranger i Adam Ciołkosz, dwóch ludzi P S L Piast, byłego premiera Wincentego Witosa i Władysława Kiernika, dwóch członków lewicującego P S L Wyzwolenie, Kazimierza Bagińskiego i Józefa Putka oraz członka Stronnictwa, e, Stronnictwa Chłopskiego Adolfa Sawickiego. Listę zatrzymanych i aresztowanych osobiście przygotował dyktator Józef Piłsudski. Była to kara za próbę stworzenia zjednoczonej antysanacyjnej opozycji tak zwanego Centrolewu. I więzienie opozycjoniści na polecenie Piłsudskiego byli bici i torturowani. Pamiętajcie, ich jedyną winą było stworze, była próba stworzenia zjednoczonej opozycji przeciwko sanacyjnym rządom. Prokurator zarzucił oskarżonym, że od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku do dziewiątego września po wzajemnym porozumieniu się i działając świadomie wspólnie przygotowywali zamach stanu, którego celem było usunięcie przemocą członków sprawującego w Polsce władzę rządu i zastąpieniu ich przez osoby e, wszakże bez zmiany zasadniczego ustroju państwowego. Oczywiście żadnych dowodów przestępstw oskarżonych nie było. Skazano dziesięciu z jedenastu oskarżonych na karę więzienia od półtora do trzech lat. Uniewinniono tylko Adolfa Sawickiego. Jeden z sędziów, Stanisław Leszczyński, złożył votum separatum tego wyroku, domagając się uniewinnienia wszystkich oskarżonych. Wyrok zatwierdził sąd apelacyjny. Natomiast Sąd Najwyższy nieoczekiwanie dziewiątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku skasował ten wyrok i skierował sprawę do ponownego rozpatrzenia. Piłsudski dostał napadu szału i kazał uchylić ten werdykt. Uczyniono to błyskawicznie. W dniach jedenastego do dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku sąd apelacyjny ponownie zatwierdził uchylony wyrok, a w dniach drugiego piątego października zrobił to ponownie.
już dobrze pilnowany Sąd Najwyższy. Ten wyrok otworzył drogę do kolejnego dekretu prezydenta z siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, pozwalający aresztować każdego, kto nie podoba się władzy bez wyroku sądu. A zatrzymani w ten sposób kierowani byli do obozu koncentracyjnego w Berezie Kartuskiej, gdzie znęcano się przede wszystkim nad więźniami politycznymi. Trafiali tam też ukraińscy nacjonaliści. E, Jak działały sądy sanacyjne, pokazuje dobitnie sprawa profesora Stanisława Cywińskiego. Zapamiętajcie Państwo to nazwisko, Stanisław Cywiński. Na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku napisał on na łamach Dziennika Wileńskiego, kojarzonego z narodową demokracją Romana Dmowskiego, popularnie nazywaną endecją, propagandowej książki Melchiora Wańkowicza o Centralnym Okręgu Przemysłowym, w której zawarł on następującą opinię. Wańkowicz daje szereg żywych obrazków tego, co widział i tego, czego nie widział, ale co podobno ma powstać w najbliższym czasie, w tym sercu Polski, zadając kłam słowom pewnego kabotyna, który mawiał o Polsce, że jest jak obwarzanek, że to coś, tylko coś warte jest po brzegach, a w środku pustka. Słowa o obwarzanku były oczywiście cytatem z Józefa Piłsudskiego. Dwa tygodnie po publikacji czternastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku e, do mieszkań profesorów Cywińskiego i Aleksandra Zwierzyńskiego, był redaktorem naczelnym Dziennika Wileńskiego, i Zygmunta Fedorowicza, zastępca redaktora naczelnego, przyszli żołnierze i pobili, no przede wszystkim autora. Ponieważ dziennikarzy w domach nie było, e, znaczy, pofatygowali się do siedziby redakcji. No i tam właśnie pobito zarówno redaktorów, jak i próbujących ich bronić dziennikarzy. Pobito ponownie profesora Cywińskiego, który przyniósł do redakcji artykuł o ataku na niego. Sanacyjna policja aresztowała ofiary pobicia. Cywiński został uwięziony na czas procesu. dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku stanął przed sądem pod zarzutem, pod, pod zarzutem, uwaga, znieważenia narodu polskiego. Dostał najwyższy wymiar kary trzy lata. Sanacja, aby nie trzeba było już robić takich prawnych wygibasów, w ekspresowym tempie uchwaliła ustawę o ochronie czci Piłsudskiego, dając mu już oficjalnie taką samą ochronę jak narodowi i państwu. Demolka wymiaru sprawiedliwości była kompletna. Handlowano wyrokami. Wpływowymi sędziami zostawały osoby, które na przykład zasłużyły się dla sanacji udziałem w fałszowanych wyborów. Tak było w wypadku Franciszka Parylewicza, który został prezesem Sądu Apelacyjnego w Krakowie w nagrodę za to, że sfałszował wybory w Okręgowej Komisji Wyborczej w Tarnowie. Kandydował z tego okręgu zaufany człowiek Piłsudskiego Bronisław Pieracki, zamordowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku przez ukraińskich nacjonalistów.
minister spraw wewnętrznych i administracji. Sędzia Parlewicz był żonaty z siostrą ministra Pierackiego, Wandą. Stała się ona jedną z bohaterek przedwojennych skandali, bo sprzedawała ona niemal w biały dzień załatwianie spraw w sądach, prokuratorach i urzędach. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku posunęła się już tak bezczelnie, że musiano ją aresztować nawet w takiej dyktaturze. Ale władza oczywiście szybko uznając, umorzyła śledztwo, uznając, że no nie ma żadnych dowodów, że Parlewiczowa faktycznie coś komuś załatwiła. W końcu żona sędziego wykazała się taktem i sobie umarła w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, rozwiązując problem afery. Był to tak szczęśliwy dla sanacji zbieg okoliczności, iż podejrzewano o trucie. Ta sprawa od, o, odpowiada za narodziny słynnego paragrafu, który jest obecnie w polskim kodeksie prawnym wykorzystywany do tłumienia wolności dziennikarskiej, ponieważ sprawa, ponieważ o sprawie skompromitowanej żony sędziego, o tym jak ustawiała wyroki, pisały media na taką skalę, że sanacyjna cenzura nie wyrabiała się ze zdejmowaniem materiałów, to wprowadzono prawo zakazujące dziennikarzom ujawniania informacji ze śledztwa przed rozprawą. Złamanie przez Józefa Piłsudskiego i sanację kręgosłupów moralnych sędziom bardzo ułatwiło w Polsce instalację komunizmu. Działający w imieniu Moskwy komuniści zwyczajnie twórczo rozwinęli praktykę wprowadzoną przez Piłsudskiego i jego kumpli ręcznego sterowania sądami. Na dodatek mieli już przygotowane przez Piłsudskiego kadry. Mieli złamanych sędziów, którzy, drodzy państwo, po prostu im było już wszystko jedno, czy realizują wolę Stalina czy Piłsudskiego. Szanowni Państwo, jeżeli ten materiał, moim zdaniem bardzo ważny, o tym, jak brak niezależności sądów niszczy państwo i doprowadza do jego upadku, sanacja została, e, doprowadziła do upadku Polski zaledwie w trzynaście lat od przejęcia władzy i w jedenaście lat od przejęcia sądów. E, Szanowni Państwo, polecam Historię bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. W tym numerze Rozpad Rosji. Ostatnie mocarstwo kolonialne Europy może przestać istnieć. To jest mój materiał. Materiał, który napisałem na podstawie tekstów rosyjsko- i anglojęzycznych. Tekst, którego w Polsce nie ma praktycznie wcześniejszych poprzedników. To znaczy Rozpad, rozpadem Rosji w Polsce do tej pory nikt na poważnie się nie zajmował. A tak naprawdę, jeżeli wyrzucimy Syberię, no to Rosja będzie miała eksport mniejszy od Węgier. A okupacja Syberii dzisiaj przez Rosjan to tak jakby Brazylia była wciąż częścią Portugalii, a Meksyk i Kuba częścią Hiszpanii. W środku tekst o Piłsudskim, żeby nie było, że piszemy tylko źle, o Piłsudskich, ale uwaga, to o tym drugim Piłsudskim, który zrobił karierę w Azji. Dlaczego do tej pory jest, uczy się o Bronisławie Piłsudskim w podręcznikach do, his, znaczy do historii w Azji, w Japonii przede wszystkim. Biznes na jeńcach, to w środku tekst o zatrzymaniu, drodzy Państwo, o tym otrzymaniu więźniów dla okupu w średniowieczu. To był biznes, wielki biznes, tutaj właśnie o tym biznesie. Bardzo mocny materiał, pruski kanibalizm gospodarczy. Tekst o tym, że zalążkiem bogactwa Niemiec była eksploatacja e, gospodarcza Polski. Polska była po prostu potraktowana przez Niemcy, przez Prusy jako kolonia. E, Mamy też w tym numerze mm, wiele bardzo ciekawych e, tekstów, jak chociażby materiał o tym, jak e, powstał termin polskie obozy koncentracyjne. E, w tym wypadku są tutaj ustalenia doktora Leszka Pietrzaka, że e, termin ten został wymyślony przez Niemców w latach pięćdziesiątych po to, żeby e, rozmazać odpowiedzialność za drugą wojnę światową i był kolportowany przez wiele dekad przez niemieckie służby specjalne i do tej pory jest jedną z najlepszych, najlepiej, jedną z największych sukcesów, jakie odniosły operacja niemieckich służb specjalnych w zakresie właśnie manipulacji opinią publiczną. Rozpad Rosji, historia bez cenzury. A ja, drodzy Państwo, mówię Państwu do widzenia i zapraszam na kolejne materiały.